Sobota to do Lidla, do Lidla, gdy soboty czas. Dzisiaj razem z gangiem moim, czyli z Julą, z Antkiem i z Jankiem będę konsumował to, co jest absolutnym hitem, jeśli chodzi o lutową gazetkę w Lidlu, czyli francuski tydzień. Kiedyś już był, ale tam wtedy jedliśmy smakołyki na pierwsze, na drugie danie, na obiad, na kolację. A dzisiaj cały stół w studiu imienia Ariany Grande zastawiony smakołykami. Bardzo proszę o spokój. Ciastka, będą chipsy, będą dwa rodzaje lemoniad, cała masa niezdrowych rzeczy. Miejmy nadzieję, że nie wypadną mi od tego zęby. 9, 10, 11, 12, 13, 14 sztuk. Z 14 grał kiedyś Johan Cruyff. Wąsiu kontra cukier i węglowodany. Zaczynamy. Duc de Cœur French Style. Przepraszam, ale nie miałem francuskiego w szkole. Tartlety o smaku cytrynowym. Kolejne tartlety, czyli po polsku. Przeczytajmy, o co w tym chodzi. Czyli to są kruche ciastka z karmelem i czekoladą. Już widzę po opakowaniu, będą mi smakowały. Palec Butter Biscuits, <laughs> czyli ciasteczka maślane. Tłuszczu 25 gramów, a węglowodanów jedyne 63. Nie, po polsku nie jest napisane. I są dwa opakowania w jednym. Karmel z solonym masłem. No przecież ja już się oblizuję. Cukier, śmietanę. Uwaga, śmietana fresh. Julia, tata nagrywa. Ma w sobie też całą masę, bo 0,6 soli morskiej. Węglowodanów mamy 71 gramów, w tym cukry 56. Pierwsza z lemoniad. Uwaga, o smaku cytrynowym, jest gazowana, estry glicerolu, żywica roślinna, barwniki, kurkumina. Podawać schłodzony i uwaga, butelka jest ze szkła. 0,75 litra. W czasach świetności to ja 0,75 piłem wieczorem i rano wstawałem, ale <laughs> niestety te czasy już dawno minęły. Żona potwierdza, że tak było? Żona tylko kiwnęła głową, że tak było. Ale to byłem młody wtedy. Będą to chipsy potatowe, czyli tak zwane ziemniaczane, o smaku prowansali, smażone, 60% ziemniaków, natka pietruszki będzie, majeranek 200 gramów. Coconut Reds jest 6 sztuk, także jak macie sześcioro dzieci, to każde z nich otrzyma po jednym. I są to ciastka z wiórkami kokosowymi. Uwaga, zawierają orzechy włoskie, brazylijskie, orzechy pekan, orzechy nerkowca, laskowe, migdały i orzechy makadamia. Pozdrawiam z tego miejsca Macadamian Girl, którą wiozłem taksówką. To były Chanel No. 5. To były te perfumy Chanel No. 5. Swego czasu reklamowała jakieś czaszki, które Leczyły reumatyzm i całą resztę. Lecimy dalej. Krem mleczny. Ciszej. Produkt sterilizowany, 45% skoncentrowanego mleka odtworzonego. Lećcie.
No chodź.
Zostawcie tylko mamę, a zabierzcie Julę.
Trzeba nagrać nowy.
305 gramów, z czego prawie połowa to skoncentrowane mleko. Do tego karagen, cukier trzcinowy, białko. Kolejne jest pastry twist z serem emmental i z serem cheddar. 21% masła. Są to maślane paluchy z ciasta drożdżowego z serem emmentaler i z serem cheddar. Te tartelle z truskawkami na obrazku wyglądają tak, żebym je od razu schrupał. Kruche z 35% nadzieniem truskawkowym. Tego się bardzo boję, bo za figami nie przepadam. Tutaj mamy produkt z fig do smarowania. Bardzo fajnie tutaj wygrawerowany jest napis Artisan Limonader. Tym razem o smaku cytrynowo-limonkowym. Chipsy. Tych jestem najbardziej ciekaw, bo są to chipsy ziemniaczane o smaku musztardy. Ja bardzo lubię musztardę. Zobaczymy, czy będzie mi smakowała w wydaniu chipsowym. Maślane, kruche ciasteczka, tym razem o smaku, uwaga, sera koziego i rozmarynu. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pierwsze ciacha są to tartele o smaku czekolady i karmelu. Ależ one do kawusi muszą wjeżdżać. Ojej, każdy jest w oddzielnym opakowaniu. Ojej, już wiem. Ten zapach. Rozpływa się w ustach. Jest magiczny symbol, słuchajcie. Rainforest Alliance. Rainforest, tak. Wiem, że jeszcze mam 13 uczestników. Siadam do tej paczuszki rano z kawusią i wysiadacie razem ze mną. Dyskutujemy, mówimy o pogodzie, mówimy o piłce nożnej i o polityce, bo na tym wszyscy się znają. I zjadamy to w 3-4 minuty. Absolutnie dobre, smaczne, słodkie. Napijmy się, bo mi aż zaschło w gardle. I zaczynamy od tej lemoniadki o smaku cytrynowym. I uwaga, żeby tylko nie wybuchło. Oh yes! Poszklanie i narusztowanie. Pachnie cytryną. Ależ to by na zapoje. Ależ kwaśne. Wow! Jest tylko 8 gramów cukru w 100 ml. Bardzo mało. Naprawdę fajne. Mocno gazowane, mocno kwasowe. Tego kwasku cytrynowego jest tutaj cała masa. Dobrze zabija smak. Krótko mówiąc, mówię do was po polsku, nie po francusku. Idealne na zapoje. To ta butelka nie zmarnuje się, możecie do niej wlać płyn do naczyń. <laughs> Chipsy musztardowe. Najpierw jak je wąchnę, to od razu wam powiem, czy ta musztarda jest miodowa, czy ona może jest sarepska.
Czy ja tutaj czuję musztardę? Czy to jest smak musztardy? Te chipsy są mocno octowe, mocno cebulowe, bym powiedział. Ale są ok. Troszkę tego octu bym dał mniej, bo ja nie jestem za octowymi. Troszkę inne od tych naszych tradycyjnych. Jak komuś się przejadły lejsy o smaku paprykowym czy cebulowym, to takie musztardówki jak najbardziej na tak. Trzeba popić to złotym płynem z pianką, żeby troszkę ten ocet zniwelować. Ale jestem na tak. Póki co cała trójka poszła na dobrą stronę. Maślane ciasteczka, które mają w sobie 23% masła. Była taka jedna gwiazda, co na maselnicy robiła. <laughs> Potem musiała prawnika zatrudnić. Czy czuć będzie rozmaryn i ser kozi? Rozmaryn czuję. Z masełkiem. Jest wyraźny posmak tego sera koziego i rozumiem, że nie każdemu ten smak koziego sera pasuje. Jest na końcu delikatny posmak masła. Wydaje mi się, że to takie chyba na drugie śniadanie, bo tak, żeby do lasu, na grzyby zabrać jako taką przekąskę. Sam z siebie to kupił i postawił w moim magicznym barku ze słodyczami. To nie. Idzie na dobrą stronę, ale zrozumiem, jeżeli powiecie: Wąsiu, ja nie lubię koziego sera, mi to nie smakuje. Ciastko kokosowe. Duże, mokre. O, treściwe. To ma w sobie sporo kalorii. Jedno ciastko ma 50 gramów, 240 kalorii. Jedno. Dużo cukru, dużo mąki, dużo wiórków kokosowych, dużo skrobi ziemniaczanej. Zjadłem tym sposobem pół papieru. Tak mi te smakowały. Niewątpliwie kokosowe, ale te wiórki są nienachalne. Maślane, treściwe, tłuste i jestem na tak. Można jechać dalej. Zaczynamy pierwsze ze smarowideł. I wulgarnie będę jadł te smarowidła łyżką, ale żeby nie było, to życzę wam wesołych świąt, tych, które będą za rok. Karmel z solonym masłem. Burza. Błażej, daj no nożyka tam. Ach, kurczę. Ale się zaklinowało, no trzeba podważyć. Ach, kurczę, ale zaklinowało się. No nie mam gdzieś nigdzie tu nożyka mojego. Pójdzie? Czy teraz pójdzie? Oh yes! Jakbym miał powiedzieć, jak powinien pachnieć karmel, to właśnie tak. Delikatnie gąbczasta struktura, ależ się ciągnie. Nie jak gumka w majtkach, nie, nie. Zobaczcie.
Nie zawiodłeś mnie, karmelu. Najlepszy, który jest w Twixie, najlepszy, który jest w Snickersie, w Marsie, tylko że bardziej maślany, bardziej ciągnący się, bardziej gumowy. Zamykam oczy i mam dalej 5, 6, 7 lat. No idzie to zdecydowanie na dobrą stronę mocy, jest numerem 1 póki co. Tym razem tartele o smaku cytrynowym. Zobaczcie, to nadzienie jest takie, takie mocno jak marmolada. Coś czuję, że te tartele to będą moimi faworytami. Jak kiedyś, jak pojedziemy do Paryża, to sobie takie ciasteczko zamówię w kawiarni. Paluszek tak zrobię, naszykuję i będę pił espresso. Ależ ten środek jest genialny. Przecier z jabłek. I te jabłka chyba takiej aksamitności dodają. Są zajebiste. Dajesz herbatę bez cytryny i te ciastka. No przecież to jest jakiś sztos. Substancja żelująca, tak, bo to się ciągnie. Ale są świetne, no. Krem mleczny, moi drodzy. Ojej! Charakterystyczny zapach mleka. Takiego od krowy. Konsystencja już nie taka płynna jak poprzedni. Nigdy takiego nie jadłem. Troszkę nawiązujący do tego mleka w tubce, ale tylko troszkę, bo ten jest taki krowi, taki jakby ta krowa, jakby ta... Zamykam oczy, ja widzę tą krowę, ja widzę, jak ona tutaj nafajdoliła, no. To jest genialne. Lećcie do Lidla i kupcie to jak najszybciej i posmarujcie tym pieczywko i sobie rano zjedzcie. Do tego kawusia, do tego idealnie też mleko, szklanka mleka. Mleczny tutaj ląduje na karmelu absolutnie numero uno. Ta cytrynowa była znakomita. Zobaczmy, jak ta o smaku limonkowo-cytrynowym. Oh yes! Sufit wytrzymał. Kiedyś jak szampany testowaliśmy i z małżonką otwierałem, to do tej pory jest jeszcze dziura. Zapach genialny. Oj, będą wam smakowały te lemoniady. Kwaskowość cytryny, limonki czy limetki, jak to mówi, a mniej, która nie jest słodka, ma w sobie tylko 8 gramów węglowodanów. W 100 ml jest zaledwie 32 kalorie. W skrócie, na popitkę tamta lepsza, ale tak, żeby usiąść w upalny dzień i mieć jakąś ciekawą alternatywę dla kompotu, idzie na dobrą stronę mocy, tu ją dam, żeby nie zasłaniała mnie w całości. Chipsy o smaku ziół prowansalskich. O, zapach bardzo zachęcający.
Jest mocno ziołowy. Daje delikatne przełamanie słodyczy. Aksamitne, tak bym powiedział. Wykwintne. To nie są takie ordynarne chipsy, które zajadasz w jakimś brudnym ubraniu. Do tych chipsów ubierasz wytworną jedwabną koszulę, ramoneskę, garsonkę. Lepsze od tamtych, bo tam był ten ocet obecny. Najsłabsze z tego grona, a te idą wysoko. Zjedzmy je, więcej nie powiem. A truskawkowe, coś czuję, że zjem od razu dwa. Ten zapach tych truskawek, połączenie maślaności z truskawkością. Jak znajdziecie je na półce w Lidlu, weźcie dwie paczki. Absolutnie genialne. Tak samo jak cytrynowe. Tym razem będą maślane, kruche ciasteczka o smaku serów. Już czuję w żołądku, że oj, będzie rewolucja, będzie, będzie. Te są bardziej przypieczone. Są mocniejsze, intensywniejsze. Ale tutaj nie ma zaskoczeń, bo jest ementaler i cheddar. Zamoczmy to w jakimś sosiku śmietanowym. Na takiej desce serów. Kładziemy to obok i ktoś to zajada. Po tym odcinku, to tam w tym Lidlu, powinny być kolejki. Mus figowy, przedostatni na naszej liście. Myślałem, że będzie gorzej pachniało. Trochę zepsutymi winogronami, może trochę truskawką. Konsystencja dżemu, konfitur. Troszkę jak powidła śliwkowe. Bardzo słodkie. Chałka, masełko i to, i to. Pancake'i i to. Brudny tyłek i to. <laughs> No i ostatnie, moi drodzy. Zobaczcie. Szczęśliwa trzynastka. Maślane ciasteczka. Czy to będą pierwsze ulane testy, na których wszystkie produkty trafią na dobrą stronę mocy? Bardzo kruche, mocno maślane. Będą fanfary? Będą, proszę pana, będą. Wyjątkowy odcinek, historyczny moment. Absolutnie topowe produkty. Jak będziecie w Lidlu, zatrzymajcie się przy tej szafie, gdzie są te produkty i kupcie je wszyscy. Ile pieniędzy musieliście przeznaczyć na to, żeby 14 na 14, absolutne 100% produktów okazało się absolutnym topem w Lidlu? 116 zł i 16 groszy. Warto było pójść do Lidla, warto było.
Kupić te wszystkie rzeczy za 116 zł. Są absolutnie warte uwagi i są naprawdę smakowite. Kolejny tydzień francuski z takimi smakołykami będzie za rok czy za pół roku, więc warto już teraz udać się do dyskontu i kupić. Pamiętajcie jednym, że teraz od niedawna parkingi przed Lidlem są płatne. Musicie albo aplikacją zapłacić, albo wziąć bilet. No i musicie znaleźć miejsce, czego wam życzę. Jedźcie do Lidla i spróbujcie tych wszystkich smakołyków. Absolutnym top 3. Mus mleczny, mus z karmelu i do tego ciastka truskawkowe i cytrynowe. To musicie mieć, a całą resztę możecie. Wspaniale Was pozdrawiam ze studia imienia Ariany Grande. Oblizuję się, bo bardzo mi smakowało i myślę, że zjemy je wszystkie wspólnie za chwilę razem z moim gangiem wielbicieli słodyczy. Ten oto gang. I to nie jest gang Albanii. Pozdrawiam Was, moi drodzy, serdecznie. Jeżeli się podobało, oczywiście lajki, suby i dzwoneczki. I widzimy się w kolejnych ulanych testach. Trzymajcie się, buziaczki. Cześć!